Człowiek podróżuje samotnie po zakurzonych drogach życia niczym dawny poszukiwacz złota, który przez lata błąkał się po obcych ziemiach w poszukiwaniu rzadkiego skarbu, o którym słyszał, podczas gdy przez cały ten czas był poszukiwany jako spadkobierca wielkiej loterii. W zakamarkach naszej własnej natury ukryty jest rzadki klejnot, nawet jeśli go ignorujemy. Nikt nie odważył się przypisać mu ceny i nikt nigdy o tym nie pomyśli, ponieważ jego wartość przewyższa wszystko, co znane. Kiedy człowiek osiąga szczyt prawdy, jest w stanie cieszyć się swoim wewnętrznym skarbem, otrzymując z głębi siebie to szczęście, którego do tej pory szukał w rzeczach zewnętrznych. Człowiek nosi w sobie nieskończoność boskości, a mimo to zadowala się drobnymi przyjemnościami swojej krótkiej wędrówki po ziemi, jakby nie był niczym więcej niż owadem. Człowiek, jaki naprawdę jest, jaki zawsze był i zawsze będzie, to istota duchowa. To dość ironiczne, że prawdziwe ja człowieka, jego prawdziwa natura stało się w naszych czasach tajemnicą. Człowiek, jako istota duchowa, ma nieskończoną zdolność do mądrości i niezwykłe zasoby dla swojego własnego szczęścia. Prawda, piękno, moc, mądrość i pokój są atrybutami naszego prawdziwego ja, tego boskiego ja, które czeka na odkrycie. Ono objawi wszystko, co w nas szlachetne. Jednak najpierw musimy nauczyć się prawdziwego znaczenia czasownika być. W głębi naszego cudownego istnienia odkrywamy, że jesteśmy częścią ogromnego życia, którego istotą jest wieczny pokój, którego celem jest najwyższa dobroć, a którego istnienie nigdy nie może przeminąć. Tak, to jest prawdziwie ojczyzna wszystkich ludzi. Ten ponadczasowy stan, w którym się odnajdujemy, został wspaniale opisany przez mędrców hinduskich jako wieczne teraz. To jest uniwersalna prawda. Ten, kto zna swoją naturę, zna niebo, mówi Mencjusz, chiński uczeń Konfucjusza. To jest uniwersalna prawda. Prawda jest zapisana w ludzkim organizmie, podobnie jak w najbardziej inspirujących księgach.
W ogromnym społeczeństwie, które tworzy wszechświat, człowiek jest w lepszej sytuacji, niż sądzi, a w tajemniczych chwilach mentalnego odpoczynku otrzymuje subtelne wskazówki, które pozwalają mu odczuć pierwotną wielkość swojej duszy. Poznanie samego siebie jest podstawą każdej nauki o prawdzie. Ta mądrość jest najstarszą mądrością świata. Bez względu na to, jak bardzo się szuka lub pyta, zanim pierwsze pióro dotknęło papieru, na długo przed Buddą i Zaratustrą, ta jedna i prosta prawda, że człowiek może świadomie połączyć się z boskością, będąc jednocześnie w ciele, była praktykowana przez tych, którzy jej poszukiwali. Szlachetne i piękne nauki starożytnej Grecji, od Sokratesa po stoików, doskonale harmonizują się z dawnymi naukami wyższej filozofii. Grecki Platon mówił o tym tak samo, jak amerykański Emerson. Znajdujemy to w filozofii rzymskiego Porfiriusza i niemieckiego Fichtego, lśni to w słowach Jezusa, Syryjczyka, i oświetla słowa Badi, Hindusa. Gdy odnaleźli swoje prawdziwe ja, poszukiwacze wszystkich czasów i wszystkich miejsc zawsze odkrywali to samo boskie istnienie. Dla prawdziwego widzącego wszystkie wierzenia są równe, wyznawcy wiary Badi nie są mniej mile widziani niż propagatorzy wiary Chrystusa. Różne osoby w różnych krajach nadawały różne nazwy tym samym tajemniczym doświadczeniom. Chrześcijanie nazywają to zjednoczeniem z Bogiem, a hinduscy święci zjednoczeniem z duchowym ja. Filozofowie opisują to jako zanurzenie w nieskończoności, inni jako odkrycie prawdy. Ale etykieta nie ma znaczenia, mędrcy nie spierają się już o to, ponieważ słowa jedynie wskazują, ale nie mogą opisać pełni takiego doświadczenia. Uniwersalne doświadczenie, które opisałem, jest prawdziwym świadectwem swojej własnej rzeczywistości. Literatury wszystkich krajów, filozofie i religie wszystkich czasów potwierdzają tę prawdę. W starożytnym piśmie hinduskim przeczytałem te wersy. Ponieważ zapomniałem o mojej jedności z Tobą. Ponieważ, głupcze, uczyniłem moje ciało moim ja.
Ponieważ nie wiedziałem, że mieszkasz we mnie. Za to wszystko błąkałem się w piekle. Ponieważ odrzucając moje prawdziwe ja, zakuwam się w kajdany. Mistyczni Hebrajczycy i Hindusi, filozofowie Plejtanyki i Pitagorejczycy, moralizatorzy chińscy i chrześcijańscy, wszyscy mówią tym samym językiem i mają ten sam akcent. Wszystko zależy od tego, czy umiemy ich słuchać. Nieważna jest różnorodność wierzeń i liczba teologii, Bóg był, jest i będzie jedyny, ponieważ jest w nas. Prawda jest białym światłem ducha, które, rzucone na pryzmat ludzkości, rozszczepia się na promienie o barwach tak różnorodnych, jak różni są ludzie, którzy je odbierają. Tak więc doświadczenie odkrycia jest takie samo w całym wszechświecie, różni się jedynie interpretacja, jaka jest mu nadawana. Ostatecznym celem jest odkrycie, że istnieje tylko jedna rzeczywistość, której wszyscy jesteśmy częścią, że oddzielenie ego osobistego jest jedynie powierzchowne i że prawda objawia się poprzez świadomość jedności. Pierwszym owocem takiego odkrycia jest koniecznie poświęcenie życia służbie wszystkim stworzeniom, nieustannej służbie na rzecz powszechnego dobra. Innymi słowy, najwyższym celem istnienia jest rozwijanie człowieka do momentu, w którym będzie mógł żyć w świadomości swojej boskiej indywidualności. To uniwersalne przesłanie ma płynąć na cały świat. Jego nosicielami będą pisma dawnych i współczesnych wizjonerów. Przyniesie ono ludziom możliwość wzrastania, podążania naprzód. Nauki te muszą najpierw stać się znane, potem zrozumiane, następnie zaakceptowane, a w końcu zintegrowane z codziennym życiem. Jest to najważniejsza wiedza, jaką każdy człowiek może studiować. Te prawdy, które wcześniej były całkowicie ezoteryczne i ściśle zarezerwowane dla uprzywilejowanej elity intelektualnej, muszą teraz zostać przekazane jak najszerszemu gronu odbiorców, ponieważ sytuacja ludzkości jest bardzo niepewna. Dawna tajemnica przetrwała swoją użyteczność. Przesłanie dla naszych czasów musi zaspokoić podstawowe potrzeby, dlatego powinno zawierać trzy elementy.
Po pierwsze, doktrynę, że w człowieku istnieje boska dusza. Po drugie, Ewangelię, że poprzez modlitwę, medytację i naukę możliwe jest obcowanie z tą duszą. Po trzecie, fakt prawa odpłaty, karmy, a co za tym idzie, konieczność dobrych myśli i właściwych działań. Ponadto współczesne czasy wymagają nie tylko syntezy idei wschodu i zachodu, ale także nowej, kreatywnej perspektywy uniwersalnej, która przekroczy obie. Nadszedł czas, aby rozwijać wiedzę i poszerzać zrozumienie nauki, która jest znana niewielu, a zrozumiana przez jeszcze mniejszą liczbę. To jest prawda, która musi zostać ogłoszona naszemu pokoleniu, że dusza jest z nami, tutaj i teraz, nie w jakimś odległym świecie czy w przyszłości, nie dopiero po śmierci ciała i że odnalezienie jej jest naszą prawdziwą radością i siłą. Krótko mówiąc, człowiek musi dążyć do uzyskania świadomości swojego prawdziwego ja i, poszerzając swoje pole świadomości, poczuć swoją jedność. Dziś misja filozofii jest planetarna, ponieważ prawda jest potrzebna wszędzie, a po raz pierwszy może być przekazywana wszędzie. Natychmiastowym zadaniem filozofii jest przekazanie jej przesłania. Drugim zadaniem jest wspieranie tych, którzy akceptują to przesłanie, w osiągnięciu odpowiedniego i właściwego jego zrozumienia. Pierwsze zadanie dotyczy tłumów i dlatego jest publiczne. Drugie dotyczy jednostek i dlatego jest prywatne. Filozofia ma na celu stworzenie grupy mężczyzn i kobiet wyszkolonych w kontrolowaniu umysłu, przyzwyczajonych do podporządkowywania interesów doraźnych najwyższym celom, szczerze pragnących służyć ludzkości w fundamentalnych aspektach i posiadających wiedzę filozoficzną, która uczyni ich wartościowymi obywatelami. Filozoficzne podejście zakłada, że człowiek powinien w pełni wypełniać swoje obowiązki wobec świata, ale robić to w sposób, który nikomu nie szkodzi. Prawda, uczciwość i honor nie będą poświęcane dla pieniędzy. Czas, energia, zdolności i środki finansowe będą wykorzystywane mądrze w najlepszym interesie ludzkości, a przede wszystkim filozof będzie stale modlił się o to, by prawdziwe ja zaakceptowało go jako narzędzie oddanej służby. I z pewnością go zaakceptuje.
Rozproszeni tu i tam są ludzie, którzy odnaleźli swoje prawdziwe ja. Pewne jest, że cała ludzkość również je pewnego dnia odnajdzie. Niebo otacza nas nie tylko w niewinnych dniach dzieciństwa, ale w każdej chwili naszego istnienia, nawet jeśli o tym nie wiemy. Niektórzy są blisko tej prawdy i nieświadomie czekają na cudowny moment rozpoznania. Wystarczy im o tym powiedzieć w odpowiednim tonie, aby nadzieja rozświetliła ich duszę. Tych, którzy poszukują prawdy, jest niewielu, jedynie mała liczba, ale mimo to ta liczba rośnie. Każdy z nas może spłacić swój własny dług, mówiąc właściwe słowo we właściwym czasie, pożyczając lub dając odpowiednią książkę osobie głodnej prawdy. Obowiązek, do którego jesteśmy wezwani, nie polega na propagowaniu idei, lecz na ich oferowaniu, nie na nawracaniu niechętnych umysłów, lecz na zaspokajaniu głodnych. Istnieją dziś osoby, którym te nauki są nieznane, ale które w najgłębszych poziomach swojego umysłu posiadają ukryte tendencje i wierzenia, nabyte w poprzednich życiach, które ożywią się, gdy tylko te nauki zostaną im przedstawione. Musisz wejść w nowy rytm i powiedzieć wszystkim, którzy chcą słuchać, że nie muszą być zrozpaczeni, zagubieni ani pozbawieni nadziei z powodu braku kogoś, kto przemówi do ich serca lub umysłu. Prosi się ich tylko, aby podążali za Bogiem w sobie samych, ponieważ Królestwo Boże jest w was. Powiedz takim ludziom poufnie, istnieje droga ucieczki, jednak ta droga nie znajduje się ani na wschodzie, ani na zachodzie, ta droga prowadzi całkowicie do wnętrza. To jest jedyna droga, którą na przestrzeni wieków wskazywali starożytni i współcześni mędrcy ludzkości. Jeśli naprawdę jej poszukamy, znajdziemy ją, ponieważ ona jest w nas, niedaleko. W nas znajduje się nasza gwarancja, że pewnego dnia ją znajdziemy. Szukaj w sobie i odnajdź swoje prawdziwe ja, a następnie żyj na stałe poprzez nie. To jest jedyna droga życia, która jest warta podążania. Podążaj tą drogą, a znajdziesz życie nieśmiertelne, wieczne spełnienie.